Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii sentymentalnych powrotów Tomb Raider Legend. Dzisiaj długo wyczekiwana, być może tylko przeze mnie, <laughs> e, Japonia. E, kocham tą misję, kocham ten poziom, jakkolwiek by to nazwać, po prostu uwielbiam. E, także zaczynajmy.
What exactly happened last time you and Takamoto got together?
He was trying to pass off forged relics from the Asuka period, and conventional reason doesn't work with Yakuza.
But you let him go.
And now we're going to have a useful conversation. It's turned out quite nicely.
Dobrze, mała czarna. Wbijamy na imprezę, słuchajcie.
Lara, got a call from Nishimura. He's in his office, so he won't be mingling. The bartender will hook you up with him, though.
Ever predictable.
Tak zawsze mnie dziwiło, yy, właściwie być może zastanawiało bardziej, że to jest jakaś impreza klonów, no bo zobaczcie, tutaj typ, tutaj typ, o tutaj nawet dwóch takich samych typów. No wszędzie po prostu jakieś klony, ja nie wiem. No tu nawet są dwie takie same laski. Nawet tak samo stoją. <laughs> Anyway, dobra.
Good evening. I believe Nishimura-san is expecting me.
Ah, Lady Croft. He is in his office down the hall behind you. I will let him know you're coming.
Thank you.
Nice. Dobra. Idziemy do gospodarza tej imprezy całej zacnej. No hello. Aha, ok. <laughs> Kurde, wciskam to E i nic się nie dzieje.
Welcome, Lara. You have been enjoying my little party.
Zamiast do drzwi ja podszedłem do tego interkomu czy czegoś, no nie wiem.
とても 楽 しんでいます、西 村さん。When Takamoto arrives, however, it may cause you some inconvenience.
Take care. He is a very dangerous man when his interests differ from yours.
You'd be amazed how persuasive I can be, even with dangerous men.
I am convinced. I am dangerous too, you remember. But please, enjoy the party while you can, and good luck.
Dobra tam, jebać tą imprezę smutną. Ja chcę jakiejś akcji.
Be brief, Miss Croft. I have many demands on my time, you understand.
Of course, Takamoto-san. I am looking for a piece, a sword fragment, in the care of Waseda University, or it was until you stole it.
I Am not a thief. And you would be wise to avoid such accusations.
Temu typowi po prawej zbugowały się włosy.
Then I suggest we skip to the negotiations.
Jakoś dziwnie wyglądają.
I don't have any idea what you are talking about.
Of course you do. Just name a price.
Miz Croft, are you deaf?
I don't know. Let's see. Try begging for your life like you did the last time we spoke.
Groźnie. <laughs> Nice. Dobra, lecimy, lecimy. <laughs> No dobra, nie, nie popisałem się. Ach, Lara. No co jest? Tu jeszcze dwóch ziomeczków mamy. Come on. <laughs>
Where'd you get those?
Basic etiquette. Never arrive at a party empty-handed.
Takamoto has no doubt returned to his penthouse. Do not follow him, Lara. His men will be waiting.
His lobby's a death trap. I know you're into those, but it's not really a winning option.
If I can't go down, I'll go up. How do I get to the roof?
The roof? There is an elevator. Be cautious. There is construction above.
I don't know about this, Lara.
That's why we have to view the problem from a different angle.
Dobrze, dobrze. No ta walka nie poszła nam
Namely, the roof. Nishimura gave me the path to the lift, and I'm on my way.
jakoś fajnie. Dobra, zbieramy. Dobra, mamy tu max. E, coś chciałem tutaj powiedzieć przy okazji tego miejsca, ale zapomniałem. Standard. Dobra, lecimy na górę. Tak jak oczywiście widzieliśmy, też byliśmy świadkami właściwie tego, jak Lara wyciągnęła sobie pistolety spod sukienki. Właściwie nie wiem, zastanawiam się, jak, one, jak ona tam ukryła to wszystko. Um, Okej. Dobra.
All right, That building across the street? That's Takamoto's.
He's likely to be on the top floor.
Standardowo
This is going to require some creativity.
najważniejsze są dla nas sekrety.
Ishimura's gonna bill you for that.
It's not a party until something gets...
Mam nadzieję, że przy okazji tego poziomu pamiętam wszystko. Póki co jeszcze nie zdarzyło mi się pominąć jakiegoś sekretu. Czekajcie. Tu mamy jeden. Tak, tutaj mamy takie, te sekrety wyglądają jak taka Budda. Dobra, bierzemy. Bierzemy i lecimy. Dobra, tu mamy jeden.
Odd place for a bike. And a nice one.
A tu drugi, srebrny.
Huh. Well, it's a crime to keep a bike like that locked up on a roof.
Swoją drogą ciekawie ukryty. Znaczy tak trochę podejrzanie jest, tutaj to wyglądają te kartony. Więc jakby trochę idzie się domyśleć, że, że tutaj może być coś, coś ukryte.
Lara, what exactly are you doing?
Mm,
Tak nigdy nie lubiłem tutaj tego,
Nought to sixty in under three seconds.
tego motoru.
Be careful out there. There's more road far below than there is up top.
Chyba głównie przez tą pracę kamery, bo ona jest tak beznadziejna tutaj.
Lara, this is crazy people stuff.
W sumie to mnie ciekawi, bo nie, nie wiem, po co był jej ten motor. A! O fuck.
Be careful out there.
<laughs>
There's more road far below than there is up top.
Dobra, dobra. Na szczęście nie musimy tego przechodzić jeszcze raz. Czekajcie, tylko zerknę, czy tutaj te sekrety są zebrane. Mm, no dobra, są. W sumie mogłem tego w P D A sprawdzić, no ale spoko. E, zawsze mnie zastanawiało, po co ten motor tutaj, skoro jakby mogłaby równie dobrze przeskoczyć to i, i, i zahaczyć się tą linką magnetyczną tam na górze. No ale okej. Nie, nie wnikam. Oczywiście mi się tutaj popieprzyły trochę te strzałki i, i zjebałem.
Lara, this is crazy people stuff.
Okej, tym razem mi się udało.
Don't ever do that again.
Not on that bike, I won't.
Dobra. Zanim pójdziemy do przodu, Zbierzemy sekret. Dobra, on jest tutaj. Teraz możemy iść. No. Jest chyba ok. Generalnie, jeżeli chodzi o, o tą Japonię, to to jest dosyć krótki poziom. Także nie pobawimy się tutaj zbyt długo. Okej. Dobra. I cyk. No, no, czemu ty tak zrobiłaś? Przecież jeszcze do końca nie doszliśmy. Dobra. Bujamy, bujamy, bujamy. Platformy. No już się wystraszyłem, że nie doskoczę. Tak jak na dole możemy zobaczyć, samochody wjeżdżają w siebie, przechodzą przez siebie, nice. Tutaj w sumie jakoś mocno bujać tych platform nie trzeba. Okej. Tego nienawidzę tutaj. Bo są psy. Jezu, Lara, zmień tę broń. Oho. No, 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 no. Przepraszam, pieski. Jezu, weź to niszcz. Który tu jeszcze? No znowu się nie popisałem. No cóż. A! Skąd ty się tu wziąłeś? A faktycznie, bo tam jednego zostawiłem i zabiłem.
Okay, it gets worse from here. This is like a Yakuza factory.
No dobra.
Then let's see about shutting it down.
Generalnie nie lubię, nie lubię tutaj tej potyczki ze względu na te lampy cholerne. E, bo gdzieś ten, ten celownik ucieka na te lampy i czasami gdzieś tam <laughs> zdarzało mi się w przeszłości tak, że właśnie stałem obok nich i gdzieś tam strzelałem i raniłem się jednocześnie. No ale dobra. Jakoś to przeżyliśmy. Lecimy, lecimy. Kolejny sekret mamy tutaj. Very nice. Czekajcie, czy ja tutaj... Żebym czegoś nie pominął znowu?
Where are they? It's not like they don't know you're
You'll see them when I do.
Tam u góry mamy następny, z tego co widziałem. Idźmy najpierw tam. Dobrze. Cyk, cyk. Mhm. No i czemu ona tam nie wskoczyła niby? Przepraszam bardzo. Jeszcze się upewniałem, czy na pewno doszedłem tam do końca. No i... Ja pierdzielę. Okej, teraz wskoczyła. No, bierz. I spadamy stąd. Dobra, checkpoint. O matko, co on tam tak szybko zbiegł? No tych typków z shotgunami to teraz by najlepiej trzeba było od razu załatwić. Który tu jeszcze ma shotguna? Przyznać się.
No.
O matko, o matko, o matko, o matko, dobra. O, dobrze, miałem apteczkę jakąś. No nie tłucz go, tylko tego z shotgunem najpierw, no Lara. Ja pierdzielę. Eee, trzymajcie mnie. No nie no, ewidentnie mi dzisiaj <laughs> chyba nie idzie.
Looks like there's no way out.
There's always a way, Zip.
Ale wiecie co? Ja sobie z, przy okazji już podmienię tutaj e, broń na shotguna właśnie. Bo tak jak wam kiedyś wspominałem, e, tutaj w Japonii na końcu, przy bossie, najlepiej się sprawdza właśnie shotgun. Także już go biorę na tym poziomie, na tym etapie. Tutaj mamy srebrny sekret kolejny. Tak zacnie ukryty. Przecież ja nic tutaj nie pominąłem. Oczywiście, że pominąłem. Jeszcze jest jeden sekret. Durniu. Okej. Okay. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeden brązowy i jeden srebrny. Dobra, jesteśmy chyba już ustawieni.
She's Never cared for T V much. She did them a favor. Maybe now they'll read a book for a change.
No jak ja tak dalej będę grał, to ciekawie nie będzie. Ale nie, w sumie dobrze nawet z apteczkami stoimy. Także nie jest tak źle chyba. Chociaż nie wiem, w sumie tak się teraz zastanawiam, czy...
There could be more out there, Lara. Do be careful.
No ale dobra, już wziąłem tą broń, bo tak myślałem, że może byśmy
What a lovely evening to be outside.
Uh-oh.
spróbowali z tamtą, ee, co graliśmy w sumie od samego początku.
You know what that means.
Łyk herbaty. Dobra. No ale już podniosłem tą, także z tego, co tam gdzieś kojarzę, to, to właśnie tutaj na tego bossa się najlepiej sprawdzała właśnie ta broń. Wow. Jakieś trzęsienie tutaj nastąpiło. Dobra, lećmy, lećmy. I next.
Please don't look down.
Heights don't bother me, Alistair.
They make me positively nauseous.
Like I told her in Bolivia.
I'll try my best to keep my chin up, but I do need to concentrate, if you don't mind.
Dobra, i z powrotem na rurę. Cyk. No i mamy to.
Hurry up, Lara, it's not gonna hold.
Hurry, Lara. They'll snap at any second.
Tak, tutaj musimy się śpieszyć, bo odpada. Dobra. Zaciukajmy tutaj panów. Pięknie. Jeszcze zanim zejdziemy do niego, to od razu już tutaj pozbieram. I byśmy mieli wszystkie brązowe sekrety już zebrane. I został nam tylko jeden srebrny i złoty. No no, z tym shotgunem to sobie tutaj wiesz co? Daruj.
So,
No i fajnie. Dobra, tutaj gdzieś widziałem jeszcze... O właśnie. I to by chy- byłby chyba maks, jeżeli chodzi o tego shotguna, bo on właśnie miał... Mm.
Whoa, hang on. You see that turret down the hall?
Tak, tak, widzę, tam jest wieżyczka.
Yes. You smell a trap.
I do. Be careful.
Słuchajcie, tylko... Gdzieś mi brakuje srebrnego sekretu. Tu jest. No i super, widzicie, byśmy jeszcze pominęli. Bo mi się coś tam e, przed chwilą uroiło, że srebrny jest gdzieś tam, jak się przejdzie, a przecież tam już e, nie ma srebrnych, w ogóle nie ma sekretów. Znaczy jest, tylko złote, ale... Dobrze, dobrze, że, dobrze, że gdzieś tam się zorientowałem.
Good thinking.
Tak, tu, tutaj takiego haka mamy na te lasery. W sumie moglibyśmy to spróbować przejść tak na zasadzie, że o, tu gdzieś przeskoczyć, tu o tak poniżej zejść i tak dalej, ale już kiedyś tak robiłem i
It's more modern art than archaeology, in this context at least.
powiem wam szczerze, nie wychodziło mi coś. Wolę nie ryzykować.
And as lovely as that is, don't you think it's a little big to bring home by yourself? Just let the lady work, buddy. Now that's art with form and function.
Że spróbujemy inaczej. Już? Fajnie.
Made it. How many do you hit?
Czekajcie, czy ja mam... Dobra, zmieńmy to.
I've been better. Let's not do that again.
Tu będzie...
You should not have come here. This is my province, not one of your rotten little tombs.
Tutaj będziemy mieli niespodziankę.
Tell me about the sword, Takamoto.
What about it? What is it that fascinates you, Miss Croft?
Let me have a look at it and I'll tell you.
Your persistence will be the death of you.
Co tam pyskujesz? Zaraz tam przyjdę do ciebie. Zobaczymy wtedy, jak będziesz krzyczał. Frajerze. O, ten też tu... O.
Okay, Takamoto split.
Oni też wyrzucili shotguny, no dobrze.
What next?
Catching him.
W sumie mogłem ich shotgunów od razu załatwić. Aha, dobra, co ja robię? Się już pośpieszyłem chyba. Tu trzeba rozbujać smoka najpierw. I cyk.
I admire your straightforward approach.
No panowie, nie wykazaliście się. Tu nie ma żadnej apteczki. Hello. Przydałaby się w sumie na, na tego bossa. Tam mnie przed chwilą trochę zjechali, ale w sumie tylko trochę, to tam jeszcze masakry nie będzie jakieś. Tak tutaj mamy bronie przygotowane, ale ich nie bierzemy. No i nasz sekret złoty nam pozostał. I możemy kończyć poziom. Także tak jak mówię, no poziom sam sobie fajny. Naprawdę gdzieś tam podoba mi się ta Japonia, no ale bardzo krótki jest, niestety. Dziękuję. No i mamy wszystko. Tak jak tam widzieliście, chyba mamy dwadzieścia minut. Także całkiem chyba dobry
Do you understand this? The artifact
czas. Czemu on coś tam mówi? Nie rozumiem. Wydawało mi się, że on zaczynał dialog dopiero jak my wjeżdżaliśmy tam na górę.
You have disrespected me. You have broken into my house. You have killed my men.
I've simplified your payroll, and now, if you don't mind, I'll streamline your inventory.
You speak of this? It is the most prized of my collection.
And why is that?
I am fond of recovering objects from dead Englishmen. In this case, one of your crusaders. Some have even said the warmonger was one of your King Arthur's knights. I do not know how the fool came by it, for it is clearly far older than the eleventh century, when your people lived in huts of mud.
And for this reason, you'd rather die than hand it over.
No. For this one! You will not be so lucky this time.
Spadamy na górę. Nie warto zostawać na dole, bo tu wieżyczki są same i w ogóle tak jest niebezpiecznie dosyć.
Have I satisfied your curiosity now? It's time to die! Where is your clever tongue now?
O, ty dziadu jeden. Wstrętny.
Have I satisfied your curiosity now? And it's time to die! Where is your clever tongue now? Your movements betray your confusion. Do you understand, Miss Croft? The artifact is mine. Where is your clever tongue now? Have I satisfied your curiosity now? And it's time to die!
Tak jak widzicie, ładnie mu dosyć z tego życia zjeżdżamy.
Where is your clever tongue now? You are a fool! Come here! You will not be so lucky this time.
Cholera jasna.
You will not be So lucky this time. Beg for your life!
Giń! Śmieciu.
Satisfy your curiosity now, and it's time to die! Your Hitokiri, hell swallow you.
This is it, all right.
Did you see what it can do?
Yes, Alistair, I did.
Nishimura's got a chopper outside waiting for you.
Excellent. Tell him he's my new favorite person. Thank you, Nishimura-san. I'm very relieved to find you here.
I am relieving myself too. What about Takamoto? Where is he?
It depends on whether he was naughty or nice.
I've got a line on James Rutland, by the way. Want to go to Ghana?
Absolutely. Africa is among my favorite continents.
Dobrze. Udało nam się przejść Japonię w dwadzieścia pięć minut. Szkoda. Szkoda. Tak jak widzieliście, Nishi-, Nishimura nam pomógł. E, okazał się naszym best friend i psiapsi jednocześnie. E, no dobrze. Nie będę tutaj jakoś się rozkręcał, jeżeli chodzi o gadanie. E, także po prostu zakończmy to. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!